To było katate nami giri. Ciekawe cięcie. W ten sposób prowadzone jedną ręką. Przełożenie i kesa giri. Cięcie ze szkoły Nami-ryu. I w klasycznej formie to jest katate nami giri. I tym razem cięcie było z wyciągnięcia i potem jedną ręką po zamianie nóg z góry kesa giri. Dość trudne. Bardzo się cieszę, że mi wyszło. Nie jest to łatwa rzecz. No, próbujcie.